Jak się żyje z takim nerdem jak Rybsonek? Yy, no tak fajnie, siedzę codziennie przed kompem. Całe dnie dla siebie mam tylko. W nocy seks. Super. Jak, można powiedzieć, jak z kurwą.
To jest w ogóle masakra. Ostatnio patrzę, widzę takie coś, w, w, jak takim szonem byłam, że ja takie coś publikowałam kiedyś na Instagram. Przesada. Przesada i to było na story. I to było na story, ludzie to widzieli. Teraz wy, te, wy, teraz wy to widzicie w sumie. Zajebiste zdjęcie. No i jest zajebiste.
Cześć Julka, przepraszam cię za moje brzydkie słowa w piosenkach.
Łabam Jacoba. Please.
No, jaki nienormalny chłop.
Jestem twoim największym fanem i bardzo cię kocham. Zagramy w Fortnite'a, bardzo proszę. Bardzo, bardzo proszę. Śliczne masz cycuszki. Graj, graj, graj!
P E D A N T pięćset dwadzieścia cztery. pięć złotych.
Mecz o awans. What?
If I send you knife, we stream OnlyFans?
<laughs> No. What the fuck? Kurwa, dlaczego mnie każdy o OnlyFansa pyta? O co tu chodzi?
To komu trzeba minetę chlapnąć, żeby to dostać? No kurde, powiem ci... Chciałabym powiedzieć ci, że mi, ale yy, nie, yy, w sensie, bo to nie, to źle, to nie, że chciałabym powiedzieć, tylko kurwa, że chciałam powiedzieć, że mi, bo jakby yy, ja to wam rozdaję, ale nie, że musicie mi chapnąć tego.
Lake, ale z czym jesteś safe? Witaj w ogóle, Lake, co tam, jak tam? Jesteś cudowna, gdybym miał umrzeć, to dla ciebie nawet nie musiałabyś mi stawiać zniczy na grobie, od ciebie nawet klocek byłby cudownym gestem, że o mnie pamięta. Klocek? Chodzi ci o klocek Lego? Ale klocka Lego się nie wybaczy. Jakby ktoś specjalnie podłożył tobie, jak idziesz, klocek Lego, ja bym nie wybaczyła.
Dla widzów.
Jeżeli w tym miejscu... W tym miejscu będzie brud, to robisz tak. Robisz tak. Robisz tak. Możesz tak zrobić, ale potem... Ale potem robisz tak. I zagarniasz. I zagarniasz. I zagarniasz. I zagarniasz. I zagarniasz. I zagarniasz. Czaisz, patrz. Ja co szafki umyję przez ten czas.
Przemoc fizyczna jest super, polecam.
W moim związku akurat to jedyne, co działa. Spokojnie, ja nie biję mojego faceta, on nie bije mnie. I tyle. <laughs> Taki insight, wiecie, o co chodzi.
Prawda? Brzmi tak, nie wiem. Jak typowy paralizator, widzowie. O, tak, on jest odstraszający na pewno.
Pa, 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 pa. A, że tym. Nie. Nie wiem, czy to koła w ogóle ma.
Zostanę przy rodzinnym jednak samochodzie, wiecie?
Ja pierdolę, ale jesteś kiepska, nie? Sister! Młody adept sportu, kurwa.
Poda ciszę chyba.
B flash był jeszcze? Czy to wydawali? Ola?
Co?
Gdzie ten granat błyskowo-hukowy był, poleciał? Twój?
Mój na mida.
Rzucam hukowy granat.
Ty zajebałeś tego Sandara? Ty, Savi.
Sandara leży.
To ja w nas rzuciłam tym granatem?
Siedem, siedem, nie, w oknie, oknie.
Ale fleszyk Pamela, powiem.
Drogi widzu, oh. Oj widzu.